Pyk, pyk, z tej strony Dealer i witajcie w kolejnym odcinku Dealer vs MWK. Jest dzisiaj jak zwykle PL, Juman.pl i słuchajcie, bardzo się cieszymy, że ta seria tak wam się spodobała codziennie.
MWK, witam, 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 witam. Tak, naprawdę.
Serio, za każdym odcinkiem mówię, że jest coraz więcej fanartów i znowu to powiem, jest coraz więcej fanartów, więc mega naprawdę sprawa.
Mega, mnie to cieszy.
I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chcę... O wow, MWK, masz dwie bronie.
No, <laughs> he, he, he.
Wow, F też sobie wezmę dwie bronie. Mam łupary i kurde ten. O dobra. Ale nie, słuchajcie, Team Przyjaźń generalnie nie chlejemy się jakoś dzisiaj z MWK-ą.
No.
I co w dzisiejszym odcinku zrobimy?
Tak, dokładnie.
Więc ja na pewno będę chciał zrobić farmę krówek na mojej wyspie, która się mocno dosyć zmieniła.
A ja będę sobie ogarniał wysepkę, po prostu.
Więc zaraz zobaczycie właśnie, co się zmieniło.
Ale ogólnie, słuchajcie, Doknes znowu wbił na serwer i znowu gdzieś nam dał skrzynkę, więc będziemy później szukać, ale pierw postanowiliśmy, że będziemy sobie ogarniać.
MWK będzie, tak? Mhm. Dobra. Dokładnie. Dokładnie tak, więc pierwsze pół odcinka pójdziemy na swoje wyspy, ogarniemy je ładnie i potem poszukamy skrzynki i zobaczymy, co do nas Doknes przygotował.
To... Jak tam w ogóle, stary, wyrosły ci te ciemne drzewa?
Tak, wyrosły mi się drzewa, już mam sadzonki, nawet dwie i słuchajcie, byłoby naprawdę megaśnie, gdybyś zostawił teraz łapeczkę w górę pod odcinkiem.
Tak, tak.
Jeżeli lubisz tą serię i chcesz więcej odcinków, wiadomcia, 3500 to jest taki znak, że ta seria jest naprawdę dla was bombiasta.
Tak, to i że chcecie kolejny odcinek, który pojawiłby się u mnie, myślę, że za tydzień, w następnym tygodniu, stary, nie?
Na kanale Włóczki, dokładnie. Mhm, dokładnie, na początku już lecimy z kolejnym odcinkiem wtedy. Dobra, słuchajcie, więc gdzie zrobimy teraz farmę krów, tak się zastanawiam, bo skończyłem, jak widzicie, na odcinku Ewuki było widać, że zrobiłem troszeczkę farmę drzew, teraz skończyłem.
Tak, dokładnie. Jasne, jasne.
No tak, i teraz, słuchajcie, zrobimy farmę krów i myślę, że zrobię ją obok farmy drzew.
Jezu, stary, zrobiłem drugą sikierę żelazną, a miałem zrobić kilof. Chcesz sikierę wymienić za kilof?
O Boże. Nie, nie potrzebuję twojej siekiery żelaznej, nie, sorry.
Nie potrzebujesz? No to nie.
Nie, nie, nie. Dziękuję za propozycję, Ewuczko, ale nie.
Okej, dobra, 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 spoko.
Spasuję, spasuję. W ogóle pamiętasz, żeby budować z pół bloków, czy nie? Wiesz o tym?
Dlaczego z pół bloków?
No jest dwa razy taniej.
Teraz mi to mówisz, dealer, gdzie ja...
No, ej, MWK, wiesz, ja miałem serię rzeczy, które otwierają grę w MineCraft, ja to o tam mówiłem.
Daj mi spokój. Ale stary...
No widzę, jakim jesteś fanem.
<laughs> Ale stary, stary, ja wiem, że jest korzystniej, ale by to nie wyglądało tak fajnie, jak to teraz wygląda.
Ale to normalnie, ale zobacz, to mi normalnie wygląda, tylko...
Nie, nie wygląda to ciebie normalnie. No, twoja wyspa jest słaba, mi się nie podoba na przykład.
O, aha, czyli zaczynamy taki team przyjaźń taki.
Nie, stary, bo ty, moja się tobie nie podoba, to mi ma prawo się twoja nie podoba.
Ale przecież ci powiedziałem, że nie jest najgorsza na świecie.
A ja ci też tego nie powiedziałem, że jest najgorsza na świecie.
Drzewo.
Ja ci powiedziałem, że mi się osobiście nie podoba tylko.
Tak to odebrałem.
No ja wyraziłem swoją opinię. Jesteśmy w internecie, mam prawo do tego i tyle to.
No dobra, dobra, tłumacz się, tłumacz się.
<laughs>
Ja zapamiętam to i kiedyś też ci to powiem, wiesz? I będzie ci przykro tak samo, jak mi jest teraz. Zobaczymy.
Ej, nie płacz.
Dobra, nie, nie płaczę, co ty, nie.
Nie, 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 na pewno?
Nie, nie, na pewno to będzie dużo łapek, więc nie płaczę.
Aha, no dobra, spoko.
<laughs> Lul.
Ej, stary, chcesz się wymienić, kurde, tymi?
Tymi sadzonkami, tak?
No, już to jest dobry pomysł, myślę, co?
Za sekundkę.
Byśmy mieli...
Jeżeli przyjdziesz, to spoko, bo po prostu ja teraz to buduję.
Tak, dobra, to ja sobie przyjdę do ciebie, spytam się, co tam u ciebie, ziomal.
Tak widzisz, tak kurde, no spokojnie.
Dobra. Ja teraz się kompletnie zagubiłem. Ej, serio, masakrę. Nie mam tego pojęcia, jak to robić. Zaraz zrobię to tak.
Jak nie wiesz, a co ty miałeś zbudować? Ty miałeś zbudować krówki.
Nie, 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 bo ja tak robię to tak na ukos, to będzie teraz taki most, wiesz, który będzie łączył ten.
Dobra, stary, ja idę sobie zobaczyć.
To będzie oddzielna wyspa, która będzie...
A, tabliczek nie ma, to mogę wbijać.
Nie ma, nie ma, nie ma, możesz wejść, spokojnie.
A, bo jest team przyjaźń, no tak.
Team Przyjaźń, tak, dzisiaj jest Team Przyjaźń.
Tak, dokładnie, okej.
Dzisiaj jest bardzo spokojny odcineczek, bez nawalanki.
Tak, taki...
Będziemy konkurować, będzie, wiadomo, że będzie versus, bo będziemy konkurować o skrzynkę, ale później się bijemy.
Ej, a jak zejść na dół do ciebie? Aha, dobra.
Dobra, tutaj.
Ile ty, stary, masz tego? Ja muszę powiększyć se farmę, bez kitu.
No tak. Jest super. Tutaj jestem, hello, MWK, gdzie ty?
I co? A, siemanko, witaj, witaj.
Serwusek, serwusek.
Proszę ciebie bardzo.
No okej, dziękuję. Proszę, proszę ciebie bardzo, proszę.
A teraz... O, dziękuję.
W ogóle...
O kurde, stary, ale teraz będzie kozacko. Boże, mamy już wszystkie drewna.
No, będą nareszcie trzy rodzaje drzewa.
Znaczy nie wszystkie.
Tak. No te najładniejsze według mnie przynajmniej.
Chyba. Tak? No w sumie, no tak, no bo...
Mhm. Te dżunglowe wyglądają jak taka sraka trochę dla mnie. Tak.
Znaczy sraka, stary, źle wyglądają, nie pasują na przykład do wykorzystania go do domku, mi się nie podobają.
Znaczy... Ja przynajmniej nie umiem korzystać. Nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja lubię najbardziej jasne deski, dlatego jak zdobyłem brzozy, to byłem happy, naprawdę happy, happy, happy.
No sandstone się będzie mało, bo troszkę będzie się zlewało, wiesz?
Dlatego, stary, mam teraz ciemne deski i będzie kontrast.
Dobra, kozacko, więc ja właśnie będę teraz zbierać ciemne drzewa, ponieważ będę chciał zrobić tą drugą wyspę taką, tą ze zwierzątkami właśnie z ciemnego drzewa, myślę.
Tak?
Mhm.
Ale stary, to będzie pasować, myślisz?
Nie, nie będzie.
<laughs>
Pff.
Nie no, spoko, jak nie będzie, to nie moja sprawa, jasne.
Nie będzie, a więc w sumie rzeczywiście jednak nie zrobię jego z ciemnego drzewa.
No. <laughs>
<laughs> Dobra, nieważne, nie było tematu.
Ja, stary, zbieram sandstone'a. Masz sandstone'a, stary, dużo może.
Nie, ja w ogóle sandstone'a nie zbierałem nigdy na tej wyspie naszej.
Ja, stary, ale ja się cieszę, bo ja buduję, stary, wyspę z tego, z czego jest tego najwięcej. Serio, na tej mapie sandstone'a jest najwięcej.
Znaczy no, teoretycznie no tak, ale... O Boże, nie, spadłem tak głupio. Znaczy wiesz, teoretycznie jest najwięcej sandstone'a, ale sandstone'a nie zrobisz, więc gdybyś teoretycznie wszystko rozkopał dookoła, to byś miał tak troszeczkę lipnie.
No tak.
A to drzewo, co ja mam, zawsze mogę sobie po prostu wykopać.
Znaczy... Ale mapa jest nieskończona, dealer. Ona się respi ciągle.
Teoretycznie chyba... Ona chyba nie jest nieskończona, nie wiem. Mi się wydaje, że jakiś tam limit jest chyba, MWK, wiesz?
Ja też nie wiem. <laughs> Tak? Wow, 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 no nie, no nie, no nie.
Tak, to jakiś tam limit jest.
Kurde, patrz, którą mam śmierć, stary, już.
Co się dzieje?
Patrz, ile ja mam śmierć.
135 śmierci, 135 śmierci, niech umiera WK.
Ja. Stary. Nie, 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 ja już nie umrę dzisiaj. Dobra, mam 20. No nie!
Aha, zapamiętam.
Nie!
Już? Już spadłeś?
Wow, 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 dwa serduszka. <laughs>
Już myślałem, nie, masakra.
Nie, bez kitu, prawie zgaj. Czekaj, stary, trzeba zrobić mob grinder.
O Boże, nie.
Słuchajcie, widzowie, wyślijcie nam jakieś pomysły na mob grinder, jak to się robi.
Tak. W następnym odcinku MWK będziemy robić Mob Grinder, więc ludziska wysyłajcie własne pomysły na Mob Grinder.
To się naprawdę przyda. To naprawdę się przyda. Dokładnie.
Osoba, której pomysł wygra, będzie tabliczkę z jej nickiem, myślę, to będzie fajne.
W grupach. Tak, nazwiemy mob grinder twoim nickiem po prostu.
Dokładnie, więc myślę, że fajne.
I będziemy mówić, ej, idziesz do Tomka? I to będzie mob grinder na przykład.
O właśnie, idź do Tomka, no nie, i będziemy, no idę do Tomka zabić trochę killerów.
Tak, dokładnie, więc fajnie by było, jakbyście coś fajnego zrobili.
Więc spoko sprawa.
Ale słuchajcie, z takich itemów, w taki sposób, żebyśmy byli w stanie to zrobić.
Tak, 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 to jest bardzo, bardzo ważne, pamiętajcie o tym.
No bo... No nie, Boże!
Co się dzieje, włóczka?
To nie miało tak wyglądać, stary. <laughs>
A, pamiętam, coś mówiłeś.
Nie, nieprawda, ja nic nie mówiłem.
Stary, ja już nie umrę w tym odcinku.
Ja nie wiem, stary, nie, coś ci się pomyliło.
Nie umrę, nie, nie, nie. A nie, pomyliłem mi się z...
Stary, z jakimś innym ziomeczkiem mnie pomyliłeś chyba. Nie wiem, z kim ty tam gadałeś wcześniej, wiesz co, ale nie, ja przecież gram sobie po prostu, o co ci chodzi?
No spoko. No, wymyślaj. Nie no, spoko. Szanuję, też już spadłem, spadnę pewnie jeszcze, więc spoko.
<laughs>
Spadanie zdarza się ludziom, po prostu. O Boże, nie, nie mam pochodni tutaj nigdzie, masakra. Czy muszę, o nie.
Dobra, stary, jest plan.
No, jaki, słucham.
Jest plan. Ja mam plan, stary.
No.
Masz może dużo jabłek?
Wiesz co? Nie, nie mam jabłek.
No i dobra, wiesz co, super.
Mam dużo arbuzów.
Super po prostu dealer, wiesz? Chciałem jabłka.
Jabłek nie mam. Ale po co ci jabłko? Co chciałeś? Koksa zrobić?
Może.
Tak.
<laughs> Chcę jakąś mieć misję na dzisiaj, stary.
Ciekawe w ogóle.
Nie no, ja coś dzisiaj zrobię takiego.
Co to ci jabłko, jabłko, jabłko?
W ogóle, stary, wiesz, ile ja dostałem pomysłów na mechanizmy, które mogą cię zabić?
No nie, ja robię farmę krów i lecimy w przygodę.
Ty sobie nie wyobrażasz.
O Boże, nie, się boję. Ej, wy ludzie, wiecie co? Też mi podsyłajcie pomysły, jak mogę zabić MWK, w sensie jakieś mechanizmy, pułapki, wszystko piszcie. Tylko koniecznie rzeczy, które byśmy mogli zrobić na tym świecie, no nie?
Nie.
Bo MWK też powinien zginąć kiedyś, no.
Ej, powiedzieć ci coś? Moje krowy robią jakieś, nie wiem, dziwne... One mają dziwne tradycje, moje krowy, stary. Czemu one się przytulają i mają takie serduszka? Dealer, co to oznacza?
Najprawdopodobniej się kochają MWK.
Kochają się, ale na pewno?
Tak. Tak, tak. To coś jak...
Myślisz, że są...
Coś zupełnie nie jak my.
Myślisz, że tworzą rodzinę?
No, myślę, że są szczęśliwe.
Tak? Aha, dobra, okej. Dobra, okej.
Dobra, ja tutaj oświetliłem troszeczkę, bo boję się bardzo mobków. Nie chcę, żeby mi creeper wybuchnął, o co chodzi.
Kurde, jaki by to zrobić, stary, świnki czy chickeny? Czy owce?
Wiesz co?
Ja już, stary, mam chyba wszystkie spawnery, pozbierałem sobie ostatnio.
Zrób sobie owce, myślę, fajnie, ale nie, w sumie fajnie mieć też jakieś żarełko. Ja bym zrobił osobiście świnki.
Ja chyba zrobię świnki, stary, to będzie spoko, mega. Ja ci pomogę, ale będziesz mi płacił w jedzeniu, bo ja nic nie mam do jedzenia.
Dobra, to będę ci karmić, chodź, chodź MWK.
Dobra, jestem, czekaj.
Masz na dobry start współpracy, chodź, chodź, masz, trzymaj, na dobry start współpracy.
Dobra, super, o, jesteś dobrym człowiekiem.
Stack. Stack, dałem ci stack. Dobra, słuchaj, ja to robię tak na...
Tak, dziękuję.
Zobacz, widzisz, jak to robię? Robię tak na ukos.
No.
Nie mam powiedzieć, czy to będzie ładnie wyglądać, pewnie nie, ale dobra, jolo.
Ale czekaj, ale co tutaj ma być?
Raz, dwa, trzy, dwa, trzy, cztery, krówki będą.
No ale jak na ukos? I co, będziesz tak łączył tak o płotki?
Nie wiem właśnie, nie wiem, zastanawiam się.
Bo one mogą wyjść. Stary, co ty rozkminiasz?
Znaczy nie, wiesz co, bo to będą wszystkie farmy, to będą takie małe boksy, zobaczysz, wiesz?
Nie widzę tego, dobra, to daj mi, stary, to ja ci pościnam drzewka, o.
Ja, ej, szczerze? Tak, szczerze to ja też tego nie widzę.
<laughs> Na ukos nigdy, stary, nie budowałem, bo to jest ciężka sprawa, żeby to było równe na przykład.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. No właśnie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To ja to rozwalam jednak. I zrobimy to tak, jak to <laughs> zrobiłem, nie. Aha.
Ja, stary, nie, ja się nie wpierdzielam. Rób se jak chcesz, ale ja bym tak nie zrobił, bo to jest naprawdę, to jest dużo roboty.
Dobra. Wiem, to jest ciężkie, dlatego, ale ja jestem ambitny, ja jestem ambitny.
Żeby to było równe. <laughs> <laughs> Spoko, stary, spoko.
O, tu już nie będzie na ukos, tu nie będzie na ukos. Będzie raz, dwa.
Dobra. Ej, stary, pół płytki z tego drewna, co skosiłem, ta?
Tak, tak, koniecznie, bo to oszczędzanie hardkorowe.
Zrobić ci. Pyki. Zasadzę ci drzewka, będę dzisiaj ogrodnikiem takim, stary.
Dobra, MWK, a w sumie pasuje, stary. Mi też na ogrodnika.
<laughs> WK ogrodnik. <laughs> Klask, klask, klask.
Tak. Klas, klas dla KWki.
<laughs> I znowu masa komentarzy.
<laughs>
W ogóle ogarnęli się widzowie, stary.
Co?
1300 komentarzy napisali, że jest okej.
Ej, lepiej, u Micha było, stary, z 3000, wiesz?
Okej, to będziemy musieli ziomy pobić ten...
W sensie, wiecie, piszcie
Widzicie, pisaliście 3000 komentarzy, gdzie mnie wyzywaliście, to będziecie musieli napisać 6000 miłych, żebym się nie obraził.
O właśnie, piszcie miłe komentarze, ludzie, dokładnie. Piszcie na miłe komentarze, bo jesteśmy smutni chłopcy.
Tak. No, jesteśmy sad boys. <laughs>
Tak. MWK, wiesz co, już teraz pomóż mi, wiesz co, bo to po prostu drewno kładę.
Co?
To zobacz, jak to kładę.
Aha, no dobra, to ja stary nie mam drewna.
I to już dalej jest kwadrat taki.
Czekaj, ja idę zrobić pół płytki znowu z tego, co wykopałem. Bo nie zrobiłem ze wszystkiego w sumie.
Dobra. Okej. Bo wiesz, nie serio, półpłytki się mega opłacają.
Okej.
Nie wiem, czy ty dostrzegasz.
Nie wiem, stary, mi się nie podobają półpłytki ogólnie.
Ale tego nie widać, nawet nie widać, że są półpłytki, no.
One są brzydkie. Stary, ja widzę, ja mam takie oko...
Aha, no masz sensor taki, tak?
Tak, ja mam sensor. Boże, półpłytki, dlaczego ja tu stoję? A to jest takie...
Się może zapaść w każdej chwili, to jest niebezpieczne.
Dokładnie. Ej, stary, ale ty to mam to tylko wypełnić tutaj, tak?
Dobra.
I to będzie tyle, to taką Nie, spadłem!
Ta. No!
Boże!
Kurde, stary.
Ja, stary...
Normalnie bym się śmiał, ale jako że team przyjaźń, to powiem: współczuję ci, MWK, że spadłeś z moimi melonami.
Ah! Dzień... O, bo z twoimi melonami, no tak.
<laughs>
Dzisiaj team przyjaźń, a jutro team padaczka.
Tak.
Mówię ci. <laughs>
Co? <laughs> Team padaczkę.
Ja coś czuję, że jeszcze będzie coś się działo, bo to jest takie, zauważyłem, etapy.
No wiadomo, no jeszcze, no to są takie cisza przed burzą.
To są etapy, stary. Teraz się przyjaźnimy, a później będziemy wrogami, zobaczysz.
Cisza przed burzą, MWK.
Ej, stary, mam 48 płotków.
Dobra, to chyba starczy. Wiesz co, dobra, doceniam.
I to są, stary, z mojego drzewa, z mojej wyspy, masz to docenić, stary.
To rób tutaj sektor taki dla krówek.
Mhm.
Ja zobaczę, czy mam, wiesz, gate'a, bramkę, no nie?
No, masz 3, widziałem w skrzynce.
Mam? Aha, dobra, kozacko.
Mhm.
Czekaj, tu nie, tu nie.
Ale do kiedy zrobić te płotki?
P, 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 P. Zaraz ci mówię, tylko wezmę krowy jeszcze. Dobra, kozacko.
No jak, no prawie całą wyspę ten starczyło.
Ale nie, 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 bo to w ogóle nie trzeba było tak bardzo.
No ja nie wiedziałem, nie powiedziałaś mi do końca.
Ale masz jeszcze płotki, czy nie?
No mam 12.
Okej, to wiesz co, wydziel.
Tak o, tutaj?
Aha, no wydziel tak jeszcze tu, no nie? I jeszcze jedna?
Nie, no tutaj? Tak?
No i zamknij teraz, no. I zamknąć, dokładnie.
O, starczyło, o dziwo.
Dobra, to.
Aha, i tak to chcesz zrobić. No to w sumie tak to jest pomysł, dobra.
Tak. Ja to potem już wyrównam wszystko, już dzisiaj nie ma czasu, bo długo gramy. Dobra, trzy krówki lecą.
No.
Pyk.
O, stary, ej, ja mam więcej krówek już, ale ja mam tylko krówki, nie mam owieczek.
Dobra, ale patrz, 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 co robię, patrz, co robię. Pyk, pyk, pyk.
No właśnie u mnie tak samo się robiły, stary.
Oh yeah.
U mnie identycznie.
No, o, proszę bardzo, dać expa za pomoc.
O, dostałem expa. <laughs> Dziękuję, dziękuję, nie ma problemu.
No proszę bardzo, dobra. To teraz MWK lecimy po skrzynkę. Wiesz, gdzie ona jest? Bo chyba tam wyczaiłeś przed chwilą.
Wiesz co, ona gdzieś, stary, była gdzieś nad spawnem, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, widziałem gdzieś nad spawnem.
Dobra. A no to coś mówił chyba nawet.
No.
Dobra.
Doknes coś mówił, że nad spawnem, ale stary nie mam pojęcia gdzie.
Okej, to wyczajmy.
Znając go, Szymona, stary, to on gdzieś na samej górze tam.
Właśnie nie wiem, czy to jest Szymon, czy to jest Janusz, się pogubiłem trochę.
Nas to... Ja też się trochę gubię, może, ale to, no, tak jest, tak, można się do...
Tak, łatwo się pogubić z tym Doknesem. Dobra, MWK, to czekaj chwilę, tylko ja zbiorę jeszcze trochę kobla i ruszymy wyprawę, dobra?
No. <clears throat> No ja też, stary, dobra.
Okej, to zaraz ruszamy. MWK, lecimy na środeczek, chodź, już mam dwa staki.
Dobra, ja stary mam stack, ale wiesz co mi Doknes mówił w ogóle?
Mhm, no.
Że nie możemy się podsadzać tak chamsko, jak robiliśmy to u mnie, bo to za szybko nam poszło, tak Doknes mówił.
Dobra.
Ale widzisz to tam jest, tam z tego, z nether czegoś tam, to jest stary kwarc.
Gdzie to jest? O! To jest tam, rzeczywiście. To jest kwarc, kwarc.
Kwarc. Czyli, ale stary, jak my tam mamy wpić?
Znaczy, to ja teraz planuję drogę, jak to polecimy?
Dobra, to ja idę od siebie.
Pyk, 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 pyk.
<laughs> Ja pójdę od siebie, szybciutko, pyk, pyk. Stary, robimy tak jak ostatnio, że się dzielimy jakoś?
Dobra.
Jak coś?
Tak, dzielimy się jak coś, to nie, zacznijmy sobie w środku.
Dobra. No, o, dobra.
Dobra, ja lecę na swoją wyspę, zobaczymy, jak to będzie.
Jakby tu wejść, stary? Ja nie mam pomysłu w ogóle.
Masakra, to jest tak ciężko tam.
To jest kawałek, stary, to jest kawałek.
Ja spróbuję po swojemu, czyli z tymi gówniokami.
Z gówniokami.
Zobaczymy, jak to wyjdzie, no.
I stary, ja miałem... Kurde, czekaj, ja tutaj muszę to...
Zobaczę, jak mi to wyjdzie, nie mam tego pojęcia.
Stary, to będzie ciekawe, bo to jest misja.
Może mnie wypalić w sumie, bo to jest ciężka sprawa taki.
Stary, do mnie też te gówniaki, znaczy ja mam nad wyspą, ja... Stary, one są łatwe do pokonania w ogóle.
Właśnie chyba ciężkie dosyć, wiesz?
Ja, nawalają we mnie.
O Boże, ja już lecę.
No nie, ja też lecę.
Ja lecę w jakieś skupisko, skupisko, o! <gasps> Nie wiem, czy to jest cheat, co ja zrobiłem właśnie teraz.
No.
Nie wiem, czy to jest uczciwe, ale... Dobra, najwyżej się podzielimy ładnie.
Ja stary jestem już Okej.
Najwyżej się ładnie podzielimy.
<clears throat> Ja stary też lecę, ja lecę, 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 lecę.
Ty chyba nie wiesz, co ja zrobiłem, stary, ale...
<clears throat> Nie chcę chyba wiedzieć, bo mnie zdenerwujesz. Nie...
Nie, no chyba cię nie znerwuję tym, ale... Ale to jest bardzo OP, co zrobiłem przed chwilą.
Czekaj stary, bo ja nie pamiętam gdzie ta skrzynia jest, tak szczerze ci powiem.
Ja też, ale jak będę na górze, to sobie poradzę.
Kurde!
<laughs> Dobra, chyba już wiem, gdzie jest skrzynia tego odcinka.
Nie! Ja, dobra.
Ja cię kręcę, nie, to co teraz ogarnąłem, to jest OP masakrycznie.
No to powiedz co ogarnęłeś po prostu.
No stary, bo...
I tak będę wiedział.
No tylko wiesz, bo jest robić tego samego teraz, co ja. Bo jeszcze byś miał przez mnie dogonić.
No.
Czekaj chwilę, ogarnę tylko, gdzie ja jestem. Aha, czyli w tą stronę. A, czy tam, to jestem już obok, stary. Słuchaj, wiesz co?
Co za ziom?
Wpadłem do źródła wody, które było, stary, z góry leciało i po prostu wodą popłynąłem.
No, to weź,
O, no nie wiem, no.
to zero zabawy.
O Boże, nie!
Spadłeś.
Tak! Spadłem, bo ślizgnąłem się na lodzie!
Tak, dobrze. Pięknie, dobrze. Ja jestem już na górze prawie, stary.
Też z wody popłynąłeś?
Nie, stary, ja sobie podleciałem, bo ja mam ziomeczków tych.
O.
A czekaj, ty, ta... Jo, jak ja jestem blisko, stary.
No też, ja tam byłem też dokładnie, na stówę tam. O Boże, jaka masakra. Życzę, żebyś się wywalił na tym lodzie, co ja.
<laughs> O, stary, jak ja mam tam przejść?
Bez kitu wodą jest najłatwiej popłynąć.
Nie. Tak, nie fair. Napiszcie, MWK oszukujesz, wykorzystujesz wodę.
Ta, teraz oszukuję, jak sam oszukiwałeś.
No nie, ja to robiłem uczciwie.
Downie. Mhm, bardzo uczciwie.
No przestań.
No przestań.
Ej, ludzie, piszcie, że MWK oszukuje.
Nie, nie piszcie.
No nie można wody używać, właśnie zabroniłem.
Nie róbcie tego.
<laughs>
O stary, ale tych ziomeczków tu jest dużo. O ja, tu jest spawn koło mnie tego. Ja pierdzielę, ale oni we mnie nadupiają.
Nie.
Ale sobie lecę chociaż.
No ja też lecę, ale Boże, masakra. O Boże.
Znowu lecę, stary, ja!
Ale ile masz życia? Jak tam z życiem?
Ciągle będę...
Bo to ci tam, wiesz, zabiera.
Jest spoko, jest spoko. Mam nadzieję, okej, dobra.
No ja też tak w miarę.
Już tutaj chyba nie...
Dobrze się generuje w miarę szybko.
O Jezu, ja tam mogę lecieć ciągle, stary, ciągle we mnie nadupiają.
O Jezu. A to jest w sumie fajne, że na tej mapie się pojawiają te jak się szokery.
No one ułatwiają trochę, strasznie ułatwiają.
No one z jednej strony ułatwiają, ale jak ich za dużo jest, to jest masakrycznie ciężko.
No bo nie możesz się ruszyć w ogóle.
Tak, nie można, bo czasami nie chcesz lecieć.
Wiesz, czy ja jest druga skrzynka?
Co?
Wiesz, jest drugą skrzynkę chyba już zdobyłem, wiesz?
Aha, takie skrzynki na mapie wbudowane, tak?
Nie, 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 tą skrzynkę.
Jestem tuż za tobą, MWK. O Boże, nie, znowu spadłem! Czemu spadłem? Au! Damn it! Ja się spieszyłem za bardzo. Dobra, MWK.
O, stary.
Brawo dla ciebie.
Ej, cicho, bo ja jeszcze nie wiem, ja tutaj na spokojnie.
Brawo dla ciebie, MWK, ale się podzielimy się, liczę.
Deszcz pada, no nie, będę miał lagi, cicho, cicho. No, zobaczymy, co będzie w środku, stary, zobaczymy, co będzie w środku.
Dobra, ja jeszcze rozmnożyłem sobie owce, więc o nie, nie, ja już spadłem znowu, no Boże, masakra, bo ja się zbyt staram, <clears throat> mi zbyt zależy.
Stary, jak to jest, że ja drugi raz już wygrywam? Ty jesteś nubem. Jasne, jasne, tak. O nie, nie, tu są te kupaki.
Co, jakie kopaki?
Te, co strzelają, a ja mam za mało życia, jak spadnę, to zginę.
O nie!
O stary, nie, to jest niemożliwe.
Naprawdę, co się dzieje? Czy to się serio dzieje?
Tak. O nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Nie!
Proszę, dasz radę, MWK.
Nie!
Tak! Tak, jaki pewny był.
<laughs> Boże! Ja byłem już przy skrzynce i ją prawie otworzyłem, stary.
Ja już wierzyłem w moją porażkę.
Ej, o chłopie, ej, ale ty, ja teraz powiem ci szczerze, że serio uważaj na górze, bo tam jest hardkorowo, tam jest chyba z trzech tych ziomeczków, no.
Nie. Tak? Serio? Aż tak? O nie.
No ja sobie na spokojnie, ja nie zauważyłem ich.
A ja ci mogę dać tipa w sumie.
Wow.
Nie wiem, czy to mądre ci daje tipa.
Jakiego?
Wiesz, że możesz odbijać te kulki, nie?
Ja wiem, że można, ja wiem.
No, trzeba na tym się skupić po prostu. Odbić te kuleczki i uciekać. Dobra, ja lecę sobie, ale nie bijcie mnie już. Już mam mało życia. Dziękuję.
Ja stary, w sumie to ja czekam, aż mnie uderzą te kupaki, bo to jest przydatne.
O Jezu, nie! Ej, czemu mnie bije to jeszcze? Myślałem, że odleciały wszystkie. Masakra. Strasznie ciężka sprawa.
Ale stary, ja mam teraz takie skupienie, wkurzyłem się. Bez kitu się wkurzyłem, bo ja tą skrzynkę już widziałem.
No ja też ją widziałem już.
Ja to już widziałem. To jest naprawdę smutne.
Też, ja byłem na górze też przecież MWK dwa razy. Byłem...
<laughs> A żebyś się poślizgnął trzeci raz.
Nie, nie rób mi tego, to będzie nie fair.
Nie, stary, to ja już myślę, ja już sobie mówię, lajcik, druga skrzyneczki.
I ten deszcz, jeszcze burza by się przydała, no nie.
Nie, cicho, ja mam lagi, stary, kurde.
No wiem, o to mi chodzi.
No super, stary, super. A czekaj, aż kupię kompa, typie.
Super team przyjaźń, nie?
Nie! Dwa serduszka!
O nie, jaka ciemność zrobiło, moc. Dobra, gdzie jest środek?
O cholerka.
Środek jest tam. Oj, moja wyspa fajnie wygląda w nocy. Dobra, tam jest środek.
Stary, zginę znowu.
Dobra, to jest kierunek, w którym idziemy, ludziska.
A jestem...
O nie, parkour na lodzie.
Zginęłem. Ja byłem znowu przy tej.
Zginąłeś, się mówi.
Zginąłem.
Dobra.
Dobra, nie, stary.
Dobra, czekaj.
<clears throat> Tych kupaków na górze jest serio za dużo, tam jest masakra. Tam jest koło mnie, to jest No ja już byłem znowu przy skrzynce, stary.
Ale ty gdzie byłeś? Ty byłeś na górze, czy... Aż tak?
No bo podleciałem.
Mhm.
Podleciałem, stary, bo one ciągle we mnie nawalają.
Aha, tam jest. No spoko, spoko. No ja tak staram się... <clears throat> Póki co nic ze mnie nie strzela odpukać, kurde.
Ja czekam, aż we mnie strzeli, bo to ułatwia, ale nie ciągle, stary, bo to...
No, no, dokładnie. To jest fajne do czasu.
Raz może walnąć, żeby... Tak, tak, tak.
To się przydaje jako narzędzie małe. Dobra pomoc. Taki mały kopniak.
Okej, idealnie.
Dobra, ja idę po twojej ścieżce cobblestone'owej, co się podsadzałeś. Jestem
No ja się tak podsadzam po parę bloków. Jezu, znowu nawalają.
No, zauważyłem. Coś spoko, spoko, to takie podsadzanie jest spoko. Chodzi o to, żeby iść jakimś ciągiem, nie? O nie!
Tak, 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 jakąś...
Szaker mnie uderzy zaraz. Nie bij mnie, nie bij mnie. Dobra, weź uderz mnie raz. Dobra, raz mnie uderzyłeś.
No nie, znowu! Ej, ja jestem znowu koło skrzynki, zaraz znowu zginę.
Oh yeah, mam skrzynkę!
Nie, nie możesz jej mieć.
Tak! Wziąłem rzeczy, wziąłem enchanting i tam jest jeszcze gravel.
Co?
Gravel jest jeszcze i jest...
Enchanting Darkness No nie, spadłem!
Tak. Kozacko, dobra, biorę skrzynkę, dziękuję, gravel, sand, więc super. Z piasku zrobimy szkło, a z gravela zrobimy flinty.
A coś, daj mi coś, stary.
Spoko, sprawa. Zaraz się podzielimy, stary, zaraz zejdę do ciebie, okej?
O, spoko, dobra, to ja czekam.
W sumie, wiesz co, nie wiem, czy nie zginąć w sumie, chyba zginę sobie.
To ja herbatkę przygotuję. Będzie łatwiej, stary. A, już niedługo 100 śmierci, hehe.
Dobra, więc dobra, lecę na środek. Oh yeah! I spadłem.
Jak to, stary, ej, ale...
Sobie mogłem jakieś wody. No nieważne. <clears throat> Tak jak MWczka, chodź, podzielimy się łupem.
Idziemy na środek, tak?
Tak, na środek i myślę, że enchanting zrobimy na środku.
Dobra, stary.
A, i kozacko, że zrobiłem te. Kozacko, że zrobiłem krówki akurat w tym odcinku, bo przyda się do robienia książek, wiesz, do enchantu?
Ty, ej, ale ja też zrobiłem wcześniej krówki.
Tak? Okej, to kozacko, to mamy masz z krową, nie?
Ej, to stary, to tutaj będziemy budować, stary, ten enchanting wspólny, tak?
To w następnym odcinku skupiamy się na enchantach, ja generalnie zrobię sobie zbroję.
Dobra, dobra.
Okej, to enchant, kłaść enchant czy nie? W sensie nie, nie kładziemy póki co, zaplanujemy dokładnie, bo to wiesz, jak zniszczymy, to będzie problem.
Nie musisz go kłaść w sumie. Tak, ale możesz mi dać, stary, po jednym, no, jakiegoś gravla czy coś.
Dobra, dam ci stary, dam ci połowę piasku i połowę tego gravela.
O, mega stary, team przyjaźń.
Spoko, uczciwie stary, dobra, team przyjaźń, więc po pół w sumie, okej, ale jednak ja zrobiłem kurde tym razem, więc 1-1 MWK, pamiętaj.
Uczciwy. No tak, 1-1.
1-1, więc dobra, więc wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka, jeżeli się podobał, koniecznie zalajkuj.
Zostaw łapeczkę, bo 3500 i będzie u mnie kolejny odcineczek.
Pamiętaj o subskrypcji. Dokładnie, troszkę dłuższy odcinek, mam nadzieję, że tak ci się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętaj, napisz kurde, długie odcinki to spoko. Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro, cześć.
Tak. Yo!